Dzisiaj ma miejsce ostatnia sesja lipca, miesiąca, w którym WIG dwadzieścia został przeceniony o ponad pięć procent. Jak na razie, wprawdzie dzisiejsza sesja może jeszcze wiele zmienić. Pytanie tylko, czy to zrobi. Patrząc na wykres WIG dwadzieścia, widać kilkudniową konsolidację nad formacją młota i tego typu układ jak na razie jest jedynie strukturą pozwalającą spekulować, że dochodzi tutaj do wygasania fali spadkowej. Sygnałów klarownych kupna jako takich nie ma. Jeśli chodzi o wykres tygodniowy, kluczowy opór na ten tydzień dwa dwieście osiemdziesiąt osiem pozostaje niewybity i raczej dzisiaj on nie zostanie wybity. sto punktów musiało zostać ugrane, co raczej jest trudne do zrobienia. Niemniej jednak patrząc na wskaźniki, patrząc na miejsce, w którym przebywa WIG dwadzieścia, czyli jest to strefa znajdująca się w okolicy wcześniejszych punktów zwrotnych, jakie miały miejsce w dwa tysiące trzynastym roku czy dwa tysiące czternastym roku, no to należałoby tutaj spekulacyjnie podchodzić do tej sytuacji, oczekiwać wyhamowania spadków. Takowe właśnie ma miejsce i zmiany kierunku trendu na wzrostowy. Cały czas obowiązuje tutaj koncepcja wzrostowa podyktowana. Ona jest szczególnie powiązanie pomiędzy WIG-iem dwadzieścia a WIG-iem. Na dole widać WIG dwadzieścia U S D, tutaj jest budowane podwójne denko. Po raz kolejny pytanie, czy ono zostanie ugrane. Kluczowe jest jednak, kluczowe jest powiązanie WIG dwadzieścia z WIG-iem na górze. Widać benchmark blue chipów, na dole szeroki indeks. Pozytywna dywergencja, jaka zachodzi pomiędzy tymi benchmarkami, mianowicie nowe denko zrobione przez WIG dwadzieścia nie jest potwierdzone przez minimum na WIG-u. Tego typu ostatni raz układ miał miejsce chociażby w styczniu, styczeń, luty dwa tysiące czternastego rok, kiedy to nowe denko nie było potwierdzone przez szeroki rynek. Zakończyło się to wzrostami rzędu dziesięć procent. Czy tym razem tak będzie, okaże się już wkrótce. Niemniej jednak patrząc na nasz rynek, który jest słaby, który widać, że nie ma sił rosnąć, cały czas jest duża podaż akcji, należałoby zachować podejście prowzrostowe i doszukiwać się, doszukiwać się obrony WIG-u. Pytanie, co by się stało, gdyby WIG wyłamał ten kanał wzrostowy, w ramach którego się porusza. Tutaj należy zauważyć, że ma jeszcze miejsce do tego, aby wykonać ten ruch w okolicy pięćdziesiąt jeden tysięcy punktów, domknąć tą lukę hossy. To jeszcze byłoby tutaj akceptowalne w ramach, w ramach tego trójkąta rozszerzającego się. Niemniej jednak te pięćdziesiąt jeden tysięcy powinno, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt i pół tysiąca powinno zostać utrzymane. Zejście poniżej tą strefę tak naprawdę pozwala postawić tego typu predykcję. Oczywiście może dojść do fałszywego wybicia, powrót i tak dalej, ale to już jest <clears throat> przewidywanie tego, co mogłoby się zdarzyć za jakiś czas. Jak na razie W I G pozostaje w ramach strefy wsparcia po formacji podwójnego dna i tutaj konkluzja spekulacyjnie po spekulacyjnie, ale jest wzrostowa dla indeksów. Patrząc na nasz rynek, należałoby zwrócić uwagę to, co robią małe, średnie spółki. M W I G czterdzieści wczoraj wyłamał lokalny opór trzy siedem osiem siedem, tym samym powrót z wsparcia, jakim jest wzrostowa linia trendu, pozwala sądzić, że tutaj aprecjacja będzie kontynuowana, zwiększone obroty na podbiciu tym, który obserwujemy w tym tygodniu, także jest czynnikiem optymistycznym. Czy tutaj się rysuje głowa z ramionami? Nie można zanegować tego typu koncepcji, że powstaje tego typu formacja, co oznaczałoby, że wyjście benchmarku powyżej te pułapy, które tutaj robi, pozwalałoby postawić tego typu predykcję. Jest to dosyć optymistyczna predykcja, tym bardziej, że W I G dwadzieścia wygląda słabo i pojawiają się już dosyć szeroko dyskusje, szeroko dyskutowany jest temat dalszych spadków deprecjacji bez, jeśli chodzi o nasz rynek. Jeżeli tak miałoby się dziać, no to W I G dwadzieścia i S W I G osiemdziesiąt nie robiłyby lokalnych nowych szczytów i nie budowałyby tego typu formacji, to jak, tylko jako pierwszy zawijałyby się na południe, ale to właśnie te benchmarki pokazują, że kapitał jak na razie chce płynąć na nasz rynek. Wprawdzie jest to druga, trzecia linia, ale napływ kapitału sprawia, że big picture, jeśli chodzi o G P W, tutaj jest w średnim ujęciu wzrostowe. S W I G osiemdziesiąt, obrona wsparcia, wychodzenie górą, konsolidacja, formacja flagi, jest opór, jak na razie benchmark utrzymuje się poniżej trzynaście tysięcy trzysta punktów, niemniej jednak patrząc na wykres średnioterminowy, gdzie tutaj tygodniowe świeczki pokazują struktury prowzrostowe skłaniające do tego, aby po tego typu spadkach oczekiwać zakończenia korekty i kontynuacji trendu wzrostowego. Dlatego też konkluzja, jeśli chodzi o nasz rynek, jeśli chodzi o nasze indeksy, które słabe są, jeśli chodzi szczególnie o W I G dwadzieścia, może tutaj ta koncepcja jest wzrostowa trochę nad wyraz zrobiona, niemniej jednak biorąc pod uwagę drugą, trzecią linię, cały czas big picture, czyli takie view średnio-długoterminowe na nasz rynek pozostaje prowzrostowe. Tym bardziej, że na rynkach emerging markets, najbliższych nas, dochodzi do zaatakowania najbliższych oporów. P X, który porusza się w podobnej strukturze co W I G dwadzieścia, widać, że obrał inny kierunek. B U X wybił już dawno tą konsolidację, zatrzymał się, walczy z lokalnymi oporami, nie średnio długoterminowymi, czyli tutaj ta sytuacja jest dużo lepsza niż u nas, dlatego też zagranica patrząca na nasze benchmarki, jeżeli tutaj ryzyko polityczne zostałoby zdjęte i kwestia banków rozwiązana na najbliższe naście miesięcy, no to należałoby spodziewać się tego typu ruchu na W I G dwadzieścia. Patrząc na rynki emerging markets, należałoby Zrobić przegląd kluczowych benchmarków światowych i należałoby zacząć tym samym od amerykańskiego rynku. Biorąc pod uwagę Dow Jones, to co robi, no to należy zwrócić uwagę, iż czy cykle tutaj mają znaczenie? No myślę, że z punktu widzenia punktów zwrotnych zbliża się jakiś tam moment, w którym Dow Jones powinien rozstrzygnąć, co dalej robi z tą konsolidacją. Większej uwagi bym do tego nie przywiązywał, jeśli chodzi o kwestię czasową, należy zwrócić uwagę, że Dow Jones pozostaje zarówno lokalnie, jak i średnioterminowo w układach korekcyjnych. Tutaj są łączone korekty elliotowskie struktury, które nie pozwalają na tym etapie stawiać jakichkolwiek dalszych predykcji. Jest jednak coś, co napawa optymizmem, mianowicie Dow Jones transportowy w ostatnich dniach dokonał testu lipcowego denka, pozytywny test, wyhamowanie nad denkiem, powrót, wybicie lokalnego maksimum. Tutaj overbalance jest zastosowane, wyłamanie jednocześnie z kanału spadkowego. Są to propopytowe sygnały przemawiające na rzecz kontynuacji wzrostu. Pytanie tylko, czy nie jest to forma korekty łączącej dwie spadkowe fale. Jeżeli tak by się okazało, a będzie można się o tym przekonać w momencie zejścia poniżej lipcowe denko, no to wówczas należałoby spodziewać się zejścia na siedem dwa trzy zero. Jest to predykcja, jest to scenariusz mocno tutaj negatywny, zakładający fałszywe wyłamanie z tego kanału spadkowego. Na chwilę obecną, biorąc pod uwagę te sygnały, jest wybicie, jest utrzymanie na tygodniach, co było widać przed chwilą, powstało objęcie hossy, wyłamane maksimum czarnej podażowej tygodniowej świeczki. Jest tutaj w tym momencie budowana, może i zalążek, ale jest budowana sekwencja tygodniowych okazałych białych świeczek, dlatego też konkluzja dla Dow Jonesu transportowego jest wzrostowa. Patrząc na inne benchmarki, tutaj Dow Jones także jak na razie buduje białe dzienne świeczki i tutaj na D J-u nie ma kluczowego przełamania. Jeśli chodzi o kompozyt, tutaj brakuje jeszcze trochę do wybicia zeszłotygodniowego oporu, ale widać także podwójne denko i próba odreagowania. Pozostaje jeszcze benchmark użyteczności publicznej, tutaj utility wyłamał zeszłotygodniowy maksimum. Jest to forma pozytywna, obrona, ale cały czas tak samo jak utility, jak transportowy, jak kompozyt, czy jak S and P, są to jedynie ruchy fluktuacyjne w ramach średnioterminowej struktury korekcyjnej, która tutaj postępuje, dlatego też trudno na tym etapie bez wyłamania, tak jak tutaj widać, tego układu horyzontalnego, trudno stawiać jakiekolwiek dalsze predykcje. Musi benchmark z tego wyjść górą. Niemniej jednak sytuacja jak na razie na Wall Street pozwala zachować Dobre nastroje, pozytywne podejście do indeksów. Biorąc pod uwagę bezpieczną przystań, tutaj jak na razie kontrakty na trzydziestoletnie obligacje pozostają pod oporem. Wczorajsza sesja może to zmienić, czyli ten ruch, biała świeczka nad wsparciem, dzienne E M A dały sygnał kupna, skłania do tego, aby ten opór został jeszcze raz zaatakowany. Jeżeli zostanie wybity i utrzymają się kontrakty powyżej tego pułapu, co widać sto pięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt sześć, wówczas pojawia się sygnał skłaniający do tego, aby postawić pozytywną, wzrostową prognozę dla obligacji amerykańskich, a napływ kapitału do bezpiecznej przystani ma prawo wymusić spadki na indeksach. Jak na razie obligacje utrzymują się pod oporem, nie ma tutaj kluczowego przełamania, przełamania, dlatego też ten big picture, jeśli chodzi o Wall Street, pozostaje wzrostowe. Jeśli chodzi o europejski rynek akcji, tutaj kluczową uwagę należałoby skupić jak zawsze na niemieckiej X E trzy. Benchmark ten ma aktywną strukturę in-out. Nie daje sobie rady z pułapem jedenaście, z pułapem jedenaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt punktów. Jeżeli udałoby się dzisiaj zamknąć powyżej tego poziomu jedenaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt, zaznaczmy go, no to ta struktura in-out, która się pojawiła w zeszłym tygodniu, zostałaby zanegowana, tym samym ta predykcja zejścia na południe zostałaby, zejścia do dolnego ograniczenia kanału, testowanie ostatniego dnia zostałaby zamknięta. Jak na razie overbalance, który miał miejsce w lipcu, pozwala postawić tezę, że ta fala spadkowa przeszła do lamusa, jest wykończona, jest to bądź łącznik kolejnej fali spadkowej, bądź zalążek nowego impulsu wzrostowego. Na tym etapie należałoby postawić tezę, że jest to zalążek nowej wzrostowej fali i tutaj w średnim terminie, jeśli chodzi o DAX, cały czas jest szansa na zaatakowanie zeszłotygo-, y, zaatakowanie tegorocznych maksimów. Niestety opór jedenaście tysięcy osiemset dwa w tym tygodniu nie jest wybity, y, dlatego też to ryzyko zejścia na południe w ramach struktury in-out pozostaje aktualne. Co by mogło poprawić tutaj sentyment do DAX-a? Przede wszystkim zamknięcie dzisiejszej sesji powyżej jedenaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt. Byłby to lokalny sygnał do wyłamania tego układu i chęć przetestowania ostatnich wzrostów. A tak to należałoby tutaj postawić konkluzję neutralną dla DAX-a i zobaczyć, co zrobią takie benchmarki jak S DAX, bo jak na razie S DAX ma także zaatakowaną strukturę in-out, czyli po wbiciu się do strefy horyzontalnej nie ucieka z niej górą, pozostaje w niej i jest ryzyko wyjścia z niej dołem. Jest to dosyć duże ryzyko. I M DAX, który nie zrobił nowych szczytów. Jeśli chodzi o tygodnie, tutaj struktura jest w miarę bezpieczna, niemniej jednak niższy szczyt, próba wycofania na południe może negatywnie zostać odbierana. Jednakże jeszcze są to poziomy neutralne, są to poziomy bronione. Trudno tutaj na podstawie tego typu wykresu stawiać negatywne średnioterminowe prognozy dla Xetry. Patrząc jeszcze na Kakaraun, który porusza się w rytm tego, co zagra Xetra, na tygodniach nie widać podażowych struktur, na dniach rysuje się coś na wzór odwróconej głowy z ramionami, ale wiemy doskonale, że jest to struktura koślawa, nie na tym etapie spadków, nie ma trendu spadkowego, którego można byłoby, który można byłoby odwrócić, dlatego też akurat tutaj na Kakaraun nie pozostaje nic innego jak neutralnie patrzeć. Jest to cały czas układ konsolidacyjny w ramach większej struktury tutaj horyzontalnej. Konkluzja, jeśli chodzi o otoczenie zewnętrzne, biorąc pod uwagę emerging markets, rozwinięte rynki, to co robi Xetra, no to myślę, że WIG dwadzieścia nie ma tutaj hamulca w postaci czynników egzogenicznych do tego, aby wykonać własną falę. Wręcz przeciwnie, ma zielone światło do tego, aby zacząć własną.